Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO dwadzieścia siedem. A teraz pokażę Wam, jak wyświetlić procent naładowania baterii na pasku stanu w tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć w dół i znaleźć powiadomienia oraz szybkie ustawienia. Tutaj musimy otworzyć pasek stanu. Jak widzicie, mamy tutaj procent naładowania baterii, który jest powiązany ze stylem baterii. Chodzi mi o to, że jeśli masz ten poziomy styl, to po naciśnięciu na procent naładowania baterii masz trzy różne opcje, więc oczywiście nie pokazuj tego na zewnątrz ikony baterii lub wewnątrz ikony baterii, więc to są opcje, które możesz wybrać. Jednak jeśli wybierzesz na przykład opcję pionową, jedyną opcją wyświetlania procenta naładowania baterii będzie obok ikony baterii, więc wszystko, co musisz zrobić, to po prostu to włączyć. I tak samo jest w przypadku opcji pętli i nie pokazuj, więc tak to działa. Jak widać w opcji poziomej masz najwięcej um, najwięcej opcji do wyboru, więc oczywiście ustaw opcję, która najbardziej Ci się podoba. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeśli tak, proszę wyjdź. Proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.